Defrost w pompie ciepła. Co to właściwie jest? Generalnie ubocznym efektem pracy pompy ciepła jest to, że parownik, czyli to, co znajduje się z tyłu pompy ciepła, jest zimne. Jeżeli coś jest zimnego, osadza się na tym wilgoć. Jeżeli jest na zewnątrz poniżej pięciu stopni, ta wilgoć zamarza, więc z tyłu na parowniku pompy ciepła osadza się lód. Ten lód trzeba co jakiś czas zrzucić. Pompa ciepła wówczas zatrzymuje się w trybie ogrzewania, włącza sobie tryb tak zwanego chłodzenia i zrzuca z siebie ten lód. No i jaki jest efekt uboczny tego zrzucenia lodu? No oczywiście rozmrożony lód to jest woda, dlatego właśnie spod pompy ciepła kapie. Zazwyczaj nie jest to żadna usterka, tylko po prostu jej naturalna praca. A jakie to ilości dziennie? Otóż wszystko zależy od tego, jaka jest właściwie wilgotność powietrza. Taki defrost może robić się co dwie godziny, może robić się co sześć godzin. Ciężko to określić. Dlatego można powiedzieć, że te defrosty to jest między jedną szklanką a jednym wiadrem w ciągu doby. Jeżeli chcesz wiedzieć coś więcej na temat pomp ciepła, zaobserwuj nasz kanał.